Siema.
Siema, nie mogę niestety reklamować Pepsi, ale widzimy się w pierwszym vlogu w tych wakacjach od pierwszym daily.
Nie, w pierwszym daily.
No chciałem to powiedzieć właśnie, a ty mi nie dałeś dokończyć. <laughs> Jak zwykle. Dobra, jak będzie to wyglądało? Wbijajcie na streamy na zi zo 2, codziennie.
Nie, dobra, to już na spokojnie ja powiem.
Nie!
Nagrywaj mnie. A ja niesę butelkę nie, tylko ten poworek mogę nieść.
Czekaj, no.
Ale ciemno się zrobiło chwilę.
Ja tu degen, KG, tekerem, tum. Niestety Manchester City wygrało Ligę Mistrzów. Boli.
Wielu ludzi mówi, że jest to najgorszy rok pod względem piłki nożnej.
Tak.
Ale dla mnie jest najlepszy, bo West Ham osiągnął trofeum.
Niby tak. Ale kurde. Każdy przechodzi do jakichś Arabów.
Dlatego Olaf ściąga Arabów do Europy. Na zi zo 2 na live'ach z Karczówka FC.
Tak jest!
Mamy już 4 Arabów w zespole. Z czego 3 to ci sami środkowi obrońcy.
No. Royson niedługo robi upgrade'a.
<laughs> Już zrobił.
Co? Ile ja mam overalla?
60.
Ile?
<laughs> Nie wiem, 60 coś.
No to daj mi 70 i będzie.
Tak to nie działa. Dobra, więc tak ogłoszenia duszpasterskie, jak mówiłem, na dzisiaj o godzinie 19 oglądamy do 21 najprawdopodobniej zapowiedzi gier od Xboxa.
Germ.
Gier od Xboxa. Jeżeli będzie nudno i nie będzie nic ciekawego w tych zapowiedziach gier, no to ogłaszam już ogłoszenia. A ogłoszenia są takie. Na zi zo daily vlogi do kiedyś. Na razie zobaczymy do czerwca, końca. Później się zobaczy. Jak pewnie będą. Zależy, kiedy mecze się rozpoczną, tak? Korony.
Let's go.
Idziemy teraz do Żabki.
Kupić czajgowa.
I w głosowaniu, jak
Nie no, monsterki, tylko monsterki. Kupujcie monsterki.
wejdziecie
Do Valoranta. Właśnie.
w społeczność, to macie głosowanie.
Sam jesteś społeczny.
Macie kolejność streamów, co jest danego dnia.
Wbijajcie na streamy.
Czym zaczynamy dzisiaj? Czyli dzisiaj możemy albo zacząć Valorantem i Valorant jest 3 razy w tygodniu.
Tak. My Valorantem zaczynamy, mam to gdzieś.
3 razy w tygodniu, albo zaczynamy Lego Star Wars Skywalker Saga, najnowsze Lego, albo zaczynamy FIFą, ale FIFA i tak będzie, a tam idziemy PN. <clears throat> Więc vlogi będą, tutaj nie ma jakiejś zasady, ale mi chodzi tutaj o streamy, bo będą daily streamy i streamy takie mogą się pojawić od godziny 19 do 23.
Nie! Nie!
Dzień dobry.
Dobra.
Co kupujesz?
Nie wiem. Zastanawiałbym się nad nowym Oreo.
Ja nie otwierałem pieniędzy dzisiaj.
Ej, właśnie. Dobra, nie mam to gdzieś. Mam tu już.
Piciu.
Ej.
Te są dobre. Weźmy sobie ten. Weźmiemy jeszcze jeden jakiś.
Zobaczcie.
Bierz to.
Czemu?
Bo to jest dobre.
99. Dziękuję, do widzenia.
Dobra.
Jednak moja matematyka nie zawiodła. Pierwszy raz.
Więc ankieta będzie daily odcinki, tak?
Widzowie.
Odcinki będą się pojawiały z Rojkiem i Oskarkiem.
O. O. Taki monsterek. O. O, dobra. Taki fajny. Nie reklamujemy. Nie płacą mi.
Więc streamy będą codziennie właśnie w przedziale. Mogą się zacząć stream maksymalnie zaczynamy od 18 do 23 mogą się tak rozpoczynać, a trwać mogą nawet <laughs> maksymalnie do 4.
Widzowie, to jest mój zakup. Piękny.
Nagrywa iPhone'em.
Samy to tak musisz to wyróżnić.
No bo mi piszą, że mikrofon jest git, ale telefon nie.
Ja pierdolę. Ale zobacz, jak go widać. Zobacz, jak widać.
Więc dobra. A wpadać na kanał Rojsona.
Tak, niedługo 50 subów.
Link w opisie.
Link, bo już ci wysłałem.
<laughs> Jak mi wyśle linka.
On kupił sobie takiego tymbarka. O, ja wiem, jak to zrobię.
<laughs> Nagrywanie.
Nie da się? Dobra.
Dobra, pijemy to.
Co jest?
Pijemy to.
Szacuneczek, szacunek, szacun.
Więc dzisiaj o godzinie 18:40 rozpoczynamy stream.
Nie.
18:40, yo. Czyli na tym kanale będą właśnie te streamy. Streamy będą, jak już mówiłem, w przedziale od 19 do 23 mogły się zacząć. Od tej może być rozpocząć. Jeżeli będziecie chcieli i będą na przykład pod jakimś streamem 4 łapki w górę albo 3, to rano również będzie stream. Tylko że w sobotę i niedzielę i wtedy, kiedy już, no nie oszukujmy się, większość do szkoły nie będzie chodziło, czyli po, dajmy na to 16, tak, czerwca. To wtedy będą daily streamy też rano. Odcinki będą się pojawiały... O kur... Odcinki się będą pojawiały daily o godzinie 18. Chociaż czekajcie.
Jeszcze godzinę podam. W montażu macie teraz tą godzinę. I będą właśnie daily odcinki. I cel jest taki. Na tym kanale chcemy dobić do końca roku 70 subskrypcji, jest 57. Na Zizo chcemy dobić <clears throat> 550 subskrypcji, bo 600 to jeszcze spokojnie. Więc wpadajcie, streamy mnie bardzo zależy, żebyście byli, bo na przykład właśnie macie to głosowanie, one się pojawi o 19:30, o której siema, pompa, o, jest, o godzinie, co chciałem powiedzieć? O godzinie 19, 18:35 zaczynamy tu streama, wpadajcie, dzisiaj, kiedy publikuję ten film, wpadajcie, oglądamy zapowiedzi gier i głosujcie na Zizo, jaka gra zaczynamy. Zaczynamy grą jaką? Na pewno dzisiaj FIFA będzie.